Organizacje pozarządowe to prawdziwy motor pozytywnych działań. Pomagają potrzebującym, organizują wartościowe akcje i zbliżają do siebie ludzi.
W tym budynku znajdują się różne organizacje pozarządowe, jak na przykład Stowarzyszenie Uniwersytet Trzeciego Wieku. Tu są jeszcze pomieszczenia z Biblioteki Powiatowej, Klub Strzelecki Garda.
Stanisław Makowski z Polskiego Czerwonego Krzyża w Ostródzie chwali sobie miejsce, w którym skupia się trzeci sektor. Organizacje pozarządowe mają swoje siedziby w Centrum Użyteczności Publicznej, które funkcjonuje jako wsparcie dla organizacji działających w powiecie i pracuje w bliskim powiązaniu ze starostwem powiatowym.
Tu jest kilka, dokładnie nie znam liczby organizacji pozarządowych, ale jest sporo. Współpracujemy między innymi z innymi organizacjami pozarządowymi. Od wielu lat już jesteśmy tutaj na Jana Pawła III, pokój 205.
PCK organizuje akcje krwiodawstwa, działania charytatywne, zbiórki oraz wydaje odzież używaną. Tak będzie nadal, mimo że popularne kontenery znikają już z ulic miasta. Powodem jest rezygnacja operatora, który zajmował się zagospodarowaniem zebranej w ten sposób odzieży. Podobno wszystkiemu winny był bałagan. Osoby nieuprawnione samowolnie wyciągały ubrania z pojemników.
I co tu Państwo mają?
Odzież używano na regałach, posortowana tu jest dla mężczyzn, dla dzieci, dla kobiet. Tu jest obuwie dla kobiet głównie, bo mężczyźni to noszą buty, aż im się podrą całkowicie. I tu są różnego rodzaju kurtki, płaszcze i tak dalej.
PCK jednak nie ustaje w pomaganiu najbardziej potrzebującym.
Mało miejsca. Mamy tu obok magazyn jeszcze na odzież i sprzęt do szkolenia z pierwszej pomocy i tam w tej chwili prawie pełen jest.
Dzięki wcześniejszej współpracy z firmą zajmującą się kontenerami udało się otrzymać sprzęt rehabilitacyjny. Jest on do dyspozycji PCK i dalej będzie służył mieszkańcom.
Nie trzeba mieć tu zlecenia lekarskiego, tylko osoba potrzebująca przychodzi, wpisujemy do książki i wypożyczamy potrzebny sprzęt.
Organizacja musi sprostać wielu zadaniom. Nie jest liczna w Ostródzie, to zaledwie jeden pracownik i stażysta. Mimo to motywacji do działania nie brakuje.
Oprócz tego prowadzimy szkolenia z zakresu pierwszej pomocy dla szkół, dla dzieci, dla zakładów pracy, dla osób dorosłych. Albo w tej dużej sali na dole, albo u osób, czy w zakładach pracy, czy w szkołach.
Tak uczymy się wzajemnego zrozumienia i mamy okazję okazać dobre serce tym, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji życiowej. Za pośrednictwem PCK jest to dużo prostsze.